Jak dotąd na skateparku odbywały się tylko eliminacje Pucharu Polski, a w tym roku będziemy gościć najlepszych finalistów Pucharu Polski. No i chyba wielka radość, no bo między innymi właśnie po to został ten obiekt w Chrzanowie stworzony, żeby zachęcać i żeby przyjeżdżali tutaj deskorolkowcy z całej Polski.
Tak, no, kiedy budowaliśmy skatepark, pamiętacie Państwo, były to konsultacje społeczne z tymi młodymi ludźmi, którzy na co dzień z tych skateparków korzystają. Budowaliśmy skatepark szyty na miarę ich potrzeb i oczekiwań. Co więcej, naszą ambicją było to, żeby właśnie na tym nowym obiekcie organizować zawody rangi Pucharu Polski, ściągać tutaj najlepszych zawodników z całej Polski po to, żeby w ten sposób promować wśród młodych ludzi właśnie tą pasję do sportu. Dzisiaj wiemy, że młodzi ludzie żyją w tym internecie, mają bardzo, bardzo dużo czasu poświęcają komórkom, kontaktowi ze znajomymi właśnie w taki sposób online, więc wyciągnięcie ich na zewnątrz jest coraz trudniejsze. Ale tego typu obiekty jak ten skatepark w Chrzanowie mają szansę właśnie zarazić takim bakcylem do uprawiania sportu kolejne pokolenia młodych ludzi. I takie imprezy jak właśnie finał Pucharu Polski na pewno temu się przysłużą. Także 7-8 września to będzie wielka impreza, super impreza na osiedlu Młodości w Chrzanowie, na naszym skateparku. Zapraszam na nią wszystkich. Warto przyjść, popatrzeć najlepszych sportowców w naszym kraju. A przypomnę, że deskorolka jest już sportem olimpijskim, więc być może również poznamy jakiegoś przyszłego olimpijczyka, który będzie reprezentował Polskę na kolejnych igrzyskach.
Wielu młodych mieszkańców Chrzanowa korzysta z tego skateparku, ale także poprzednie lata pokazały, że tak naprawdę deskorolkowcy z całej Polski chwalą ten obiekt, bo jest on naprawdę szyty na miarę tych wielkich imprez, no i w końcu się doczekaliśmy.
Tak, to mnie bardzo cieszy, że takie dobre opinie zbiera skatepark. No to też jest powód, dla którego co rok organizowane są u nas eliminacje Pucharu Polski, no a teraz po raz pierwszy finał najważniejszej w Polsce imprezy deskorolkowej. To tylko potwierdza to, że wykonaliśmy wspólnie z użytkownikami, z projektantami kawał dobrej roboty i to po prostu cieszy.
Jest! Crooked grind! Dobrze!